Tak. Aleś ty miał dobry pomyślunek, żeby tu przyjechać na tak piękne zachodzące słońce i tak się uspokoiło, nic wiateru.
No.
Przepięknie.
Jutro powinno też być ładnie już.
No ale co jak wiesz?
A, uważaj na samochód.
Na co ja mam zobaczyć? Nie przejadę go.
Ależ tu ładnie. Ależ tu ładnie. Tak jest ładnie, ładnie. Te drzewa wysokie też chwytasz?
O, aha.
Wczoraj tu mogliśmy postawić samochód.
No właśnie.
Od razu do
No to teraz tu obejdziemy i tam jeszcze raz z tamtej strony do zamku pójdziemy.
No, samochód mamy to. Co? Się tu nie mamy.
Hmm?
A teraz to co znowu piszesz?
Aha.
Pomyłkę.
Okno zakochane.
Ale wiesz na pewno, że pomyłkę zrobiłeś?
A teraz? Tak, a teraz przepraszam oglądających to nagranie. Pomyliłem yy, przez przypadek. To nie zamek Poniatowskiego, tylko króla Jana trzeciego Sobieskiego. Sprostowanie i proszę o przebaczenie.
Zamek
Starość nie radość,
A tutaj.
śmierć nie wesele. Halo turystki, to chodźcie już.
Ja idę do ciebie. Aparat ci oddać? Nie, robię zdjęcia, patrzcie jak zdjęcia. Oczywiście, jak aparat kamery. Ale to daleko jest. Robimy jeszcze nie
Teraz filmujemy zamek z drugiej strony. O, babcia siedzi na schodach.
Nie tak się
Samochody gości z hotelu.
Tata jak blady wyszedł, a widziałaś? Tata taki,
No tak.
taki ciapek biały. No to to tak się najpierw po prostu. A, zdjęcie robisz?
Idziemy do mamy.
No ty
Wejście do restauracji. W oddali widać ujeżdżalnię. Można sobie wypożyczyć konia i jeździć. O, panny chyba na piwo idą moje.
Wyjrzała się, aż zgasła. I się sama wyłączy, tak?
Wchodzę na teren restauracji.
I się zablokuje, tak?
Taki taras.
Będziemy tu schodzić z górki.
Tata jak się udało. Tata jaki mało ludzi. Ja na swoich ręce.
Na dole jest taki mm, myśliwska taka mm, kuchnia czy coś takiego.
Daleko posz jeszcze.
I jeszcze pójdziemy chyba do tego, do tej restauracji tutaj, nie?
Zajazd myśliwskich. Można zamówić sobie dzika z rożna.
Schodzimy?
To nie, to
Młoda para schodzi.
Tak się
Halo?
Ajo!
Patrzcie, trzeba sobie zdjęcia kameruję.
Piękne są.